W dzisiejszym niezwykle wyjątkowym, ponieważ pierwszym w dwa tysiące pierwszym roku, co oznacza, że recenzje rzeczy mają już co najmniej dwa lata w odcinku recenzji rzeczy, będziemy recenzować prezent, część prezentu, który dostałam w pracy. To są jakieś trufle. Zawsze myślałam, że trufle to grzyby, ale okazuje się, że trufle to jednak czekoladki i... Znaczy tak pomyślałam, bo jest kokoa i sproszkowane trufle na tych truflach, czy cokolwiek to jest. Telefon nie jest w stanie tego zobaczyć, ponieważ jest w dzisiejszym wyjątkowym odcinku ciemno, ponieważ moje żarówki przestały odpowiadać, więc tak. Więc to są czekoladki. Już się wcześniej otworzyłam i jadłam, więc to będą, będzie odcinek y, bez zaskoczenia niezwykłego, niesamowitego. A przy okazji to są moje rękawiczki. Miałam takie rok temu, ale zgubiłam, więc w tym roku sobie odkupiłam od razu dwie pary, tak na wszelki wypadek. Polecam, bardzo dobry pomysł. Au. I polecam serdecznie recenzję rzeczy. Więc tak, opakowanie jest złote, bo to są drogie czekoladki, że mają sprawiać wrażenie, że są drogie i w ogóle o, jesteśmy takie fajne, bo mamy zagraniczną nazwę. Duc, do, duco, do, dudo, do, do, duc, do, dugdo, dagdo, dukado, dusto, dasto. Nie, skończyły mi się pomysły. Jakoś tak. Więc tak wygląda opakowanie, szeleście tworzy inne, tylko takie trochę odrobinę lepszej jakości, a zawartość wygląda tak. Wygląda jak taka mała kubka, którą robią zwierzątka, jak mają yy, srakę, no. Tylko że nie taką totalną, a taką lekką srakę, to wtedy właśnie ich gówno formuje się w coś takiego. Są posypane jakimś pudrem, tym dustem z grzybów. <clears throat> I on jest trochę gorzkawy. Tak, ale poza tym wszystko spoko. Chuja widać jego tutaj, ale to nic. No, bo jak sobie wpiszecie tę nazwę, to na pewno znajdziecie i tam będziecie widzieć lepiej. Dlatego tu nie musimy. Teraz będę gryźć, bo generalnie jest takiej konsystencji zwartej, ale czuć, że można się w niego wgryźć, więc a się wgryza. Oła, o, chuj. <laughs> Bo więcej już powinnam. Więc się rozpalił i zostały takie kawałki. No, tu nie widać akurat w tym, ale wewnątrz tego czekoladowo-piankowego smaku są takie małe, twarde kawałki czegoś. Są małe, twarde i trochę gorzkawe. Jest to chyba kokoa. No bo nic innego to nie może być, bo czekolada tak nie ma takiej konsystencji smaku. No.
I to by było na wszystko w kolejnym odcinku recenzji rzeczy. Czekoladki brudzą palce dwa na dziesięć, więc nadają się do jedzenia w towarzystwie. Mm. No trochę paznokcie brudzą. To przez ten dust, ale to nic. Bo są smaczne. I warto je kupić swojej dziewczynie, bo jak zobaczy, że nazwa jest po francusku, będzie myślała, że ją kochacie. Bo francuski to taki, że m'appelle Mel Gibson, język miłości podobno. Ja tam go kojarzę z języka Dragon Ball, czyli języka napierdalania się po ryjach w imię obrony kosmosu.